Cześć, tu MT. Pomyślałam, że mogłabym zrobić taką serię, no to zaczynamy wszystko od początku, czyli od nowa, od samego początku, od brązu. I tutaj mam pokazane statystyki, bo już sobie trochę pograłam, <clears throat> żeby sobie uzbierać emblematy i tak dalej. Więc rankingowym gram tylko jeden mecz na razie, a klasycznych zagrałam 36 i tak to wygląda. <clears throat>
Where does my resolve come from?
Tutaj skupiam się głównie na Hanabi, <clears throat> ale będę grała też innymi postaciami. Będę próbowała od samego początku dojść do mitycznego. To nie jest tak ta sama seria jak tamta od arcymistrza do mitycznego, do legendy, tylko tak, że wszystko od początku, że jak to jest. I przygotowanie jest bardzo ważne, to wiadomo, bo to dużo daje i zobaczymy, jakie będzie nam to robić problemy, jak będziemy mieli niższe poziomy, bo tam na tamtym drugim koncie mam chyba prawie wszystko na levelu 60, a tutaj, tak jak widzicie od początku, trochę pograłam klasycznych, no to trochę mi się te poziomy podniosły. Wydałam też pieniądze na to, ale nie prawdziwe, tylko te pieniądze z PW, czyli punkty walki. I tutaj zaraz coś sobie podwyższymy, może tu. Ok. Więc tak, wchodzimy do sklepu, robimy przygotowanie, no i tutaj, o, jest na przykład strzelec. Ja skupiam się na Hanabi, na tym profilu, więc strzelec jak najbardziej mi się przyda. Więc spróbujemy. Odblokuję za 2700 PW, punktów walki. Dalej. Będę Wam też pokazywać, jak można nieraz skiny za darmo dostać, że niekoniecznie trzeba kupować, bo tutaj nie kupiłam ani jednego. Nie dostałam też, bo nie streamuję, bo nie mogę, bo streamowanie jest dopiero od arcymistrza.
The soul is what gives us the courage to endure beyond our limits.
A skórek mam Już zdobyte przez ten czas za darmo. Czekajcie, zobaczę, otrzymano 2, 4, 6, 8, 9. 9 skórek zdobyte przez wydarzenia, przez losowania. Jak odbierasz darmowe bilety, losujesz na przykład Irithel, to z losowania była za darmowe bilety. Teraz jak jest, czekajcie, z czego to było? A tutaj miałam jeden bilet, wylosowałam i wylosowała mi się Irithel. No czasem tak się zdarza.
Hello there.
Dużo skórek można też sobie wylosować tutaj na szczęśliwy obrót.
I will choose my own path.
Dużo można wylosować. Na innym koncie właśnie mnóstwo z tego losowania sobie skórek posiadam. Można też próbować w innych loteriach, ale te wiadomo, te są raczej za diamenty. Czasami udaje się coś tam zdobyć. Nowe przybycie czasami uda się zdobyć te bilety czy coś, ale raczej łatwiej za fragmenty coś zdobyć lub właśnie tutaj szczęśliwy obrót. No to co? To może sprawdźmy nasze przygotowanie. O, dzisiaj mamy Odettę, bo poziom 20. Nowi gracze mają dużo nagród, właśnie wzrost poziomu, ograniczone. To ja mam powrót wojownika. Takie różne nagrody można dostać na początku. Nawet za doładowanie za 2 złote, gdzie to tu jest? O tutaj, możesz doładować za 2 złote i dostaniesz postać, a nawet skórkę. Dobrze, to może zaczniemy nasz pierwszy, drugi w sumie mecz rankingowy na tym koncie. No to zaczynamy już, nie przedłużając, bo i tak długo się rozwodziłam. Jeszcze zobaczmy przygotowanie. Ja na przygotowaniu wzięłam sobie od prograczy. Zaraz Wam pokażę. Gdzie to jest umiejętności. Tu jest emblemat, plan bitwy. O, jest plan bitwy. A tu jest, o, ustawienie. No i ja sobie wzięłam, który to jest? Czekaj, ja mam tu życie ten. A, od pierwszego wzięłam gracza, ale zastąpiłam to bieganiem, bo wolałam szybkość użyć. No dobrze, to zacznijmy.
Drugi mecz rankingowy. Myślę, że chyba to będą boty, ale nie jestem pewna. To może Hanabi. A nie ma tutaj z klasycznego win rate'a.
Hanabi, Sanjo.
Może sobie spróbujemy kartę próby. W międzyczasie możemy sobie obejrzeć.
I have prepared a different way.
Ten skin jest najładniejszy, mi się wydaje, do Hanabi. Ale też był bardzo drogi, jak pamiętam, jak był event.
Higanbana is in full bloom.
Może użyjemy sobie expa. A co tam? Pierwsze mecze zazwyczaj są łatwe, ale nie zawsze, bo zdarzają się smurfy na niskich rangach, mityczni, i wtedy jest ciężko i dla początkujących, i nawet dla takich, co zaczynają od nowa jak ja. Sobie zazwyczaj biorę kradzież życia na początek, bo wtedy mi jest łatwiej.
Higanbana will guide the lost souls. We forge ahead together, like two parallel lines.
Jeśli mam trudnego przeciwnika, to biorę też tarczę, czyli co? Odbijanie pocisków, ale myślę, że tu nie będzie takiej potrzeby.
Face the power of a goddess.
Hanabi ma odbijające uderzenia, więc jest jednym z lepszych strzelców, jak na razie. Zauważyłam, że dobrą kontrą na Hanabi jest Moskov. Ciężko Hanabi pokonać Moskowa. Laile czasami też ciężko, bo ona ma po prostu duże obrażenia. Ale Moskowa trudniej.
Też dobrą kontrą może być ta, jak ona miała. Melisa chyba? Nowy strzelec, już nie pamiętam jej imienia. Chyba Melisa.
You lose some. Now I understand.
Ale Melisa ma ten ultimate, gdzie ona tą tarczą odbija i to jest dobre na wojowników czy tanków. <clears throat> Ale strzelec dalej przebija się przez jej tarczę, bo ona nie odbija strzałów. Tak samo na przykład ultimate Amona przechodzi przez tą tarczę, więc ta tarcza Melisy nie zawsze jest skuteczna. Hanabi jest takim strzelcem, że potrafi sobie poradzić z dwoma, a nawet trzema graczami naraz. Jeśli na jednej linii, jeśli jesteś solo. No nie udało się jej złapać. Ja myślę, że to boty są,
Higanbana knows what I deserve.
ale nie wiem, nie jestem pewna. W tej randze wszystko jest możliwe.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Team destroyed a turret.
No uciekają. Na tamtym koncie by mi tak łatwo nie poszło. Tam jestem w czempionie 5. O. O. Kłopoty. Widzicie, tutaj normalnie w czempionie to by mnie zauważyli, próbowali złapać, a tutaj to se przechodzą obok. W ogóle nie zwracają na mnie uwagi, że ja tego stworka tutaj robię.
Sobie życia trochę. O, ta pasywka działa, że zwiększa prędkość ruchu, no i życia ci zwiększa.
Danger.
No. Mistrzowie uciekania.
You don't need to reach the pinnacle to bloom, hanabi.
O, ojej. <laughs> Chyba za bardzo chciałam pokozaczyć, jak to się mówi.
月が綺麗ね。
Nie wiem, może pójdę na środek, już tam złota nie ma.
Withered and broken. Fear. It drowns you in the dark river of your mind.
Coś mi się zacięło, ale wróciłam. Wróciłam do gry. <laughs> Utnę to we filmie, bo nie chcę tego meczu, że ten... On nie jest zbyt ekscytujący.
I'm not weak.
That I'm weak. Not anymore.
Ale może dla początkujących jakoś się przyda, żeby przebić się z elity do mistrza, potem do arcymistrza, a później to już jest trudniej. Hanabi, jak użyjesz tarczę, to też nie jest podatna wtedy na tak zwane CC, czyli stuny, czyli paraliże po polsku, czy jakoś tak, że po prostu cię zamraża, paraliżuje, coś w tym stylu. Oj, zaraz wieża mnie tu zniszczy. Trochę sobie życia na stworkach doładuję, zamiast cofać się do bazy. Tylko widzę, że tam mają na topie problem na tej linii tutaj. Może się cofnę.
Patience will bloom into flowers.
O, widzicie, jak Hanabi, ona jest po prostu no niesamowita. Dwóch potrafi, bo te jej shurikeny się odbijają. Ona dostała tego revampa, czyli odnowienie. I też jej skille, czyli umiejętności się odnowiły. I to jest ta jej pasywka, że te shurikeny się odbijają. Bo Hanabi, tak jak Hayabusa, jest ninją. Tylko ona używa shurikenów, a Hayabusa używa miecza i jest zabójcą, czyli postacią kontaktową, a Hanabi jest strzelcem, czyli postacią na odległość. No to zaraz będzie chyba koniec meczu. A gdzie przeciwnicy?
The moon is my best companion.
Stoją w bazie?
<laughs> Patrzcie, stoją, biegają w bazie.
Ally has been slain. 私に加護を。 Face the power of a scarlet. 私に加護を。 Legendary! Move on. That
Patrzcie, jak życia szybko się nabijają. Hanabi ma kradzież życia z pasywki i z wyposażenia. Tutaj.
We forge ahead together, like two parallel lines. Monster kill!
Teraz to taka głupia zabawa.
You don't need to reach the pinnacle to gain.
Zaraz koniec. No to był koniec. Drugi mecz Elite. Drugi mecz rankingowy z serii. No to zaczynamy wszystko od początku. Co? 100 MVP? Ja nie mam 100 MVP. <laughs> Chyba nie mam. Nie wiem. Jeny, ile tych gwiazdek ja dostałam. Widzieliście? Nawet nie wiem ile. 4? Powracające atuty. Nie wiem. Dobrze, to będzie koniec dzisiejszego filmu, bo nie chcę, żeby był za długi znaczy się. No, to do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Chcę w tej serii pokazać no takie początki. Od początku, no i dalej. Zobaczymy, co będzie się działo dalej, bo będę raczej wszystko, od teraz już, bo tak gram te klasyczne, będę raczej wszystko Wam pokazywać, co będę tutaj robić na No, na tym profilu. No. Lilian, one day we will meet again. Lilian, pewnego dnia znowu się zobaczymy. Lilian pewnie gdzieś w kosmosie. No to co? To tym fajnym skinem to jest Melisa, tak? Tak, Melisa. To dobrze, się nie pomyliłam. Tym fajnym skinem kończymy dzisiejszy odcinek. Pa, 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 pa!
虎杖悠仁です。好みのタイプはジェニファー・ローレンス。よろしくお願いします。